Cześć, ja jestem Dora, a to jest mój warsztat. E, Słuchajcie, dzisiaj będziemy naprawiali układ klimatyzacji w Toyocie Avensis z dwa tysiące ósmego roku z silnikiem jeden osiem, przy czym dzisiaj również będzie u mnie specjalny gość. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj mam dwóch specjalnych gości. E, przyjechali do mnie z Płocka, e, pani Eliza i pan Wojtek. Przyjechali do mnie z dziwną usterką klimatyzacji, dla nich dziwną, ponieważ ten samochód ma pewną historię, którą za chwilę e, pani Eliza nam opowie.
Klimatyzacja przestała działać dwa lata temu. Jeździłam do serwisu, była naprawiana w Toyoty, tak.
To, ale to był serwis Toyoty. Mhm. To był serwis Toyoty, tak.
Jak to nabijano mi, po czym mi mówiono, że jest wszystko ok, w porządku, że nie ma nigdzie przecieku.
Mhm. Aha.
I po czym pojeździłam trzy miesiące i z powrotem to samo było, tak? Że klimatyzacja przestawała działać.
Aha.
Upał trzydzieści stopni.
Czyli to prawdopodobnie było tak, że pojechaliście, oni sprawdzili, bo tam wcześniej, wcześniej rozmawiali, że układ był pusty, po czym oni zlokalizowali wyciek, usunęli go, nawet, nawet wydrukowali taką karteczkę, że takie dwa elementy są do wymiany. Ja wam to później pokażę, bo to w ogóle się kupy nie trzyma. I to było w ten sposób, że pani Eliza pojechała, była pusta, oni naprawili i opowiadaliśmy, że jechaliście nad morze.
Tak, jechaliśmy nad morze i w jedną stronę nam wystarczyło, żeby klimatyzacja działała, natomiast jak wracaliśmy, po dwóch tygodniach klimatyzacja nie działała w ogóle.
O! Aha. I po czym auto znowu trafiło do serwisu?
Po czym auto trafiło ponownie do serwisu.
Dru- druga wizyta. Po pierwszej wszystko działa, dupa jednak nie działa, wyjazd na wakacje, przyjazd znowu nie działa, czyli już jest druga wizyta. I co było przy tej drugiej wizycie?
Przy drugiej wizycie, oczywiście jak zwykle w salonie Toyocie, wysiedziałam swoje, panowie oglądali, sprawdzali, stwierdzili, że nie ma naprawdę nigdzie żadnego wycieku, żadnego, nic.
Żadnego wycieku. Nic. No to dlaczego ona nie działa? Coś powiedzieli, dlaczego nie działa?
Nie no, że powinno działać.
Aha, że powinno działać.
Tak.
O, widzicie, coś nowego pierwszy raz słyszę w tym sezonie, że powinno działać. No dobra, a teraz powiedz mi jedną rzecz. Też rozmawialiśmy wcześniej. Jak długo w serwisie był samochód i ty czekałaś?
Ja w serwisie czekałam około pięciu godzin.
pięć godzin. Właśnie, a teraz powiedzmy mniej więcej o kosztach. Ile wydaliście do tej pory na tą klimatyzację w, tych, w tamtym serwisie?
W tamtym serwisie wydawaliśmy tylko za napełnienie, więc to była kwota trzysta czterysta złotych.
Ale dwa razy tak robiliście.
Dwa razy, tak.
Dwa razy, czyli to było zwykłe nabicie, moim zdaniem.
Raz za darmo, raz za darmo.
A, raz za darmo. O, czyli jednak mają honor, mają honor, że raz za darmo. Dobra.
Tak, raz za darmo.
E, słuchajcie, no czyli widzicie, dziwna historia w serwisie Toyoty. Takie rzeczy się dzieją.
I prawdopodobnie się będą działy w innych markach też, Mercedes. Także nie patrzcie na to, że te serwisy, nie wiem, że serwis Toyota, tam są fachowcy. No moim zdaniem to nie do końca idzie w parze. Marka nie idzie w parze z tym, co robią pracownicy. My spróbujemy dzisiaj to naprawić, zlokalizować. Już po części samochód mam rozkręcony. Już wiemy wszystko, już wszystko sobie sprawdziłem. Nie wiemy tylko jednej rzeczy, o czym za chwilę wspomnę. A Was serdecznie zapraszam do oglądania, jak to będzie się odbywało w tym modelu. Dobrze, słuchajcie moi mili, już po części mamy tutaj autko rozkręcone, wyleciał zderzak, pas przedni, dolny, górne mocowanie tutaj naszych chłodnic. Oczywiście najpierw sobie weryfikujemy, jaką, jaki typ mamy sprężarki. No i tutaj mamy sprężarkę z, z sprzęgłem zrywalnym i zaworem elektronicznym P W M. Maksymalne ciśnienie, tak jak już wspominałem na poprzednich filmach, maksymalnie to jest osiem bar. Ja oczywiście taki test szczelności sprawdziłem, ponieważ układ był totalnie pusty. No i zajęło mi to dziesięć minut. No dziesięć minut mi to zajęło, żeby zlokalizować, gdzie jest dziura. No i dziura się okazuje, że jest tutaj taka piękna. E, dlaczego panowie tego nie widzieli? Nie wiem, nie wypowiem się, bo nie wiem, jak to zostało zrobione. W każdym razie mamy tutaj wyciek mm, ze skraplacza. I teraz tak, z racji, że ta sprężarka, czy mamy klimatyzację wyłączoną, czy też nie, musimy zweryfikować, czy ona już nie jest zatarta. Najpierw sobie zdemontuję tutaj ten skraplacz. Ja Wam nie będę pokazywać, to po prostu są dwie śrubki, tu dwie śrubki z góry. To naprawdę w Toyocie naprawdę jest proste rozwiązanie demontażu tego wszystkiego. Nie trzeba dużo tutaj czasu poświęcać na demontaż tych elementów, co wcześniej, o których wcześniej wspomniałem. Najpierw sobie muszę zdemontować tutaj skraplacz, odkręcimy sobie osuszacz, zobaczymy, czy czasem nie jest już szaro. Zobaczymy sobie wyjście i wejście rurki, zobaczymy, czy tam jest syf i prawdopodobnie jeszcze chyba ściągnę chłodnicę wody, spuszczę płyn i będę chciał zweryfikować sobie samą sprężarkę, czy ona się nie zaciera. Dlatego, że jeżeli tego typu sprężarki w tego typu układach nie ma czynnika, nie ma prawidłowego smarowania dla układu korbowo-tłokowego w sprężarkach. Przy czym one się zacierają. One mają minimalny ruch tych tłoków, ale one ta, tak czy siak się będą zacierać. Dlatego najpierw weryfikujemy przy tego typu usterce, czy sprężarka nie dostała strzała. Także ja sobie to demontuję, no i za chwilę wracamy. Hej! Zdemontowałem cały układ wodny, rozkręciłem sobie rurki. Co się okazuje? Okazuje się, że... Czekajcie, wezmę sobie lampę. Okazuje się, że niestety nasza sprężarka się zaciera. Jest to jej sam początek. O, tu mamy zawór, zobaczcie sobie. Zawór był pokryty o takim szarym już tutaj nalotem. I niestety mogę po tym stwierdzić, że sprężarka nam się zaciera. Przy czym sam wyjście jest totalnie szare. Nie wiem, czy to kamera chwyci. Wysokie ciśnienie ok, niskie ciśnienie jest ok, przepraszam. Wysokie ciśnienie już tu widać, że jest szaro. Przy czym mam tutaj rurkę zdemontowaną między sprężarką a skraplaczem i tu też jest po prostu szaro.
O, nie wiem, czy to widać pięknie, czy nie, czy kamera chwyci, ale jest, niestety jest szary nalot totalnie. E, osuszacz też, skrapacz żeśmy rozkręcili. Niestety musiałem go uciąć, żeby sprawdzić to i owo. No i tutaj wyszło takie coś niestety szarawo. E, czekajcie, może to go okręcimy go sobie. O, tutaj, tak. I puszczę wam tu ścianki. No jak to dobrze kamera chwyci, to zwrócicie uwagę, że jest szaro, że tam już po prostu jest szary olej. Niestety nic z niego nie, zlali, nie zlałem, chociaż w sumie możemy to zrobić w ten sposób. Może coś tam się zleje. Zaraz do tego wrócimy. I tu był jeszcze taki kapturek. O! O, nie wiem, czy to będzie widać, ale on tu jest cały szary. Prawdopodobnie jest to sam początek zacierania się sprężarki, dlatego na razie tylko nam dostała rurka, sprężarka i skraplacz. E, okazuje się, że... Patrz, tu już coś widać. To jest początek zacierania się, tam troszeczkę kapka oleju poleciała, ale to nadal nie jest to. E, okazało się, okazuje się, że to dalej nie poszło, bo zdemontowałem tutaj przy ścianie grodziowej e, rurki. Jak widzicie, kolor jest po prostu taki, jaki powinien być. Kam- panie kamera, tutaj. Nie wiem, czy to o, widać coś ładnego. Jest ładny. Niestety, żeby w tym modelu wymienić y, zawór rozprężny, trzeba całą deskę ściągnąć. Cały zespół z prawej strony pod schowkiem, gdzie trzyma się wentylator y, dmuchawy. Dmuchawa się nam, nam tutaj trzyma. E, trzeba to całe zdemontować. W przypadku, kiedy tu bym miał totalnie szaro, musiałbym to zrobić. Ale widzę, że to ładnie wszystko to zablokowało. E, będę płukał zaworem rozprężnym, gdzie tego nie demontuję. E, będę to płukać bardzo niskim ciśnieniem, żeby on tutaj się w żaden sposób nam nie uszkodził. E, no i pozostałe rurki, wszystko będziemy płukać. Oczywiście płukania układu klimatyzacji potrzebujemy takie adaptery. Ja zrobię osobny odcineczek, żeby to można było wszystko fajnie omówić. E, na tą chwilę muszę tutaj springlocki podłączyć. Mam takie dwa adaptery. Ten jest od powrotu, czyli niskie, ten jest od wysokiego. I musimy fabrycznie, oryginalnie takie tutaj mocowania springlocków zamontować. Słuchajcie, jak podłączę e, maszynkę, żeby się płukał nasz parownik e, zaworem rozprężnym, tak technologicznie tak jest zrobione i niestety nie przeskoczymy tego. E, jeszcze raz przypominam, w przypadku kiedy tu bym na wejściu i na wyjściu miał szary olej, niestety musi być wymieniony ten zawór rozprężny. W tym przypadku niekoniecznie, bo tu ma wszystko ok, tylko jest kwestia przepłukania go z resztek oleju, żebym wiedział, ile tego oleju mam dodać do samego parownika, żebyśmy widzieli, jakie są wartości. Także słuchajcie, no i ja za chwilę wracam, jak będę miał podłączone. Hej, hej! Ja już tutaj mam podłączone moje urządzonko, już wam wcześniej pokazywałem. Z racji, że płuczemy to zaworem rozprężnym, nie chcę, żeby on uległ w jakimkolwiek sposób uszkodzeniu. Robimy bardzo niskie ciśnienie rzędu dwóch bar medium, dwa i pół bara mam sprężone powietrze. Płuczę się, on jest czysty, żadnych syfów nie zauważyłem, żeby coś tu leciało. Jak widzicie, wszystko jest czyściutkie.
Także to jest kwestia tylko i wyłącznie przepłukania z ilości oleju, który może być po prostu w parowniku, a potem my sobie dodamy strzykawką zgodnie z tabelą. No i w ten sposób będę płukać cały układ. Ja na razie nie będę Wam tego nagrywać, bo to nie ma sensu. Maszynka działa, już Wam pokazywałem to, wężyki sobie troszeczkę skaczą. Niskie ciśnienie, także nie będę tu nic świrować, bo nie chcę, żeby ten zawór uległ uszkodzeniu. Także słuchajcie, ja to przepłuczę po kolei każdą rurkę, parownik pół godziny w jedną, pół godziny w drugą, bo zamieniamy kierunki. Jeżeli chodzi o przewody rurki, pół, pięć minut w jedną stronę, pięć minut w drugą stronę. Można to wydłużyć, nic się z tym nie stanie. Sprężarka pójdzie nowa, skraplacz pójdzie nowy. Czujnik mamy też nowy, osuszacz jest razem z, razem ze skraplaczem, prawdopodobnie chłodnica wody też pójdzie nowa, bo w jednym miejscu już tutaj zaczęło puszczać. O, mogę Wam pokazać dokładnie w tym miejscu. Tu mamy taki różowy nalocik, wiecie co? Z drugiej będzie lepiej to widać. O, tu w tym miejscu zaczęło puszczać dziwnie. Dlatego, że tutaj po prostu jest, nie ma przepływu powietrza. Ja przypuszczam, że jakbym to wyczyścił, umył, to się odezwie za jakiś czas albo w nieodpowiednim momencie, kiedy gdzieś tam klient pojedzie sobie nad wodę i na wakacje i będzie problem. No, także, także to tak wygląda, to jest rurka zdemontowana. A na temat adapterów sobie pogadamy kiedy indziej, także ja za chwilę wracam. Słuchajcie, tu już mi się kończy pukać ostatnia rureczka. Sprawa tutaj, jeżeli chodzi o te złączki. Niestety tutaj już nasi byli, coś tam kurde połamali, coś nie połamali, wcześniej była też tutaj trytytka. Oczywiście muszę teraz to wszystko wyciąć, ściągnąć moje adaptery. Co najmniej z piętnaście minut przedmuchać w jedną, w drugą stronę parownik, po czym zamontujemy sobie wszystkie rurki. Te rurki już mam przepłukane, o-ringi mam nowe, kapka oleju, bo to jest uszczelnienie boczne. Niestety e, nawet w serwisie Toyoty nie jest podana, i, nie jest podana ilość tego oleju w, ca-, w całym układzie. E, sprawdzając poszczególne inne modele, e, stwierdziłem, że tutaj będzie w granicach stu dwudziestu gram oleju, ponieważ tego nigdzie nie ma. Gdzie mam moją mądrą książeczkę? Ach, tu jest. Niestety tego nigdzie nie ma. Dzwoniłem do serwisu Toyoty, też jest niestety problem. Oni też nie wiedzą, ile jest. Pracownik mi odpowiedział, że leją na oko. Tak, tak, leją na oko, żeby była sprawa jasna. I tu mamy Toyota Co Avensis, Avensis T dwadzieścia pięć N A. Niestety nieznana. Patrząc na ilość gazu czterysta czterdzieści, a patrząc na ilość gazu w takim samochodzie jak Volkswagen, twy, Toyota RAV cztery, mamy mniej więcej sto dwadzieścia gram oleju, przy czym wartość jest też w granicach czterystu osiemdziesięciu gram i moim zdaniem w Toyotach tego się, tego się trzeba trzymać, e, tych stu dwudziestu gram oleju, dlatego rozbijamy sobie to na procenty, wlewamy odpowiednią ilość do każdego elementu, tak jak to wcześniej Wam na filmach pokazywałem, czyli strzykawka, wstrzykujemy, montujemy, e, później robimy test szczelności. Na razie lecimy dalej.
Eee, tam się płucze ta rurka, tak, bo dzisiaj, a, chłodnica wody jeszcze pójdzie nowa, skraplacz, musimy zamontować sprężarkę, za chwilę będę montować, tego już nie będę nagrywać, bo myślę, że nie ma sensu, jak to zamontuję, to wrócimy z powrotem, także za chwileczkę będę. Ja już jestem tutaj po montażu wszystkich elementów, które wcześniej zdemontowaliśmy. Skraplacz, sprężarka, opłuka, płukaliśmy rurki, płukaliśmy parownik, wszystko zostało skręcone, zaworki wymieniliśmy, nowy czujnik poszedł. W tym momencie jest już trzeci test się robi. W tym momencie mamy sześć przecinek pięćdziesiąt siedem bara. Straty na razie żadnej nie mam. Wcześniej było to sześć sześćdziesiąt jeden setna, sześć pięćdziesiąt osiem jedna setna. Nie dobijałem w ogóle azotu, także to pierwsze dobicie, które było, jest i tak się przy tym zatrzymamy. O czym należy tutaj wspomnieć? Jeżeli kwestie, jeżeli chodzi o kwestię dodawania oleju w tego typu układach z tego typu sprężarką, zgodnie z instrukcją, jaką producent załączył, z tego typu sprężarki niestety nie zlejemy oleju, dlatego że ta sprężarka nie ma korka technicznego i olej jest w komorze układu korbowo-tłokowego. I sam producent informuje nas o tym, że z tego typu sprężarki nie zlejemy oleju. To jest fakt pierwszy. Fakt drugi, wiemy, że do tego, że w sprężarce było dziewięćdziesiąt mililitrów oleju, bo tak jest załączone, tak jest naklejka, przy czym do układu wchodzi około stu dwudziestu. Do samego parownika dolałem mu w dwadzieścia cztery mililitry oleju, a przez maszyny dodamy prawdopodobnie bezpieczne dziesięć lub piętnaście gram, to jeszcze trzeba dokładnie przeliczyć. Układ został przepłukany, osuszyłem go bardzo długo, dodatkowo będziemy robili godzinę próżni w celem dokładniejszego osuszenia układu, żeby tam się naprawdę nic nie zdarzyło, jakiegoś niepotrzebnych rzeczy. No wiadomo, jak to w Toyotach dużo śrubek się ukręca, będzie trzeba to jeszcze troszeczkę po, porzeźbić pe-, pewne tematy. Od dołu chociażby podłoga, wszystkie śruby się ukręciły. Teraz tak, wymieni-, wy-, została wymieniona chłodnica wody, dlatego że z tej strony mieliśmy chłodnicę. Ja zauważyłem tutaj już delikatny wyciek, czyli taki delikatny nalot różowego już tutaj kolorku od naszego płynu. Sprawa wygląda w ten sposób, że po demontażu wentylatora okazało się, że tutaj jeszcze gorzej to wygląda niż wcześniej. No i tutaj klienci oczywiście nie mieli żadnych przeciwwskazań, bo się cieszyli, że to wyszło akurat teraz, a nie gdzieś tam jak jechali sobie na wakacje. Skraplacz, słuchajcie, no tutaj jak wcześniej mówiłem, żeśmy zdemontowali. Wszystko jest tutaj niestety, gdzieś tam się zaczęło, gdzieś zaczęła się powoli zacierać nasza sprężarka. Oczywiście sprężarkę klienci mi zostawią, tak jak wam, nie wiem czy to kiedyś mówiłem, będzie odcinek w październiku bądź też w listopadzie. Ja tu mam wszystkie sprężarki, które wymieniałem, wszystkie będziemy sobie rozkręcać i będziemy sobie omawiać, dlaczego tak, a nie inaczej, co się stało w danej sprężarce. E, także co? E, no czekamy teraz też szczelności, zrobimy próżnię i pierwsze uruchomienie, oczywiście włączymy kamerkę, będzie się wszystko nagrywać, także trzymajcie kciuki, moim zdaniem to powinno być wszystko ok. E, na tą chwilę, e, no czekamy, tak? Za chwilę wracam. Hejo! Próżnia, sześćdziesiąt minut, wakuum ciśnienie jednego, piętnaście gram oleju dałem, według obliczeń powinniśmy dać około w granicach stu trzydziestu, więc powinno być wszystko ok.
dziewięćdziesiąt było w sprężarce, nie do zlania, dwadzieścia cztery dałem do, dwadzieścia cztery gramy dałem do parownika i piętnaście z maszyny na uzupełnienie w razie W, żeby nie było ani za mało, ani za dużo. W tym momencie już mamy fazę napełniania, czterysta pięćdziesiąt gram. Tyle, ile powinno być, bo tu mamy czterysta czterdzieści plus minus trzydzieści i już nasz maszyna nas informuje, żeby odpalić auto, no to odpalamy, przy czym jeszcze muszę tutaj odpowietrzyć sobie układ chłodzenia, także no. I teraz zobaczymy, czy to wszystko działa. Najpierw musimy układ chłodzenia zrobić, bo to już jest prawie końcówka tego wszystkiego. Dobra. Czekajcie, muszę sobie... Tak, najpierw sobie włączamy zapłon. Wyłączamy tu klimatyzacja. Dobra, odpalamy. Dobra, i na razie sobie zostawiamy wszystko. Ja na razie bym musiał mieć ogrzewanie na fulla i najpierw sobie załatwmy temat. Najpierw załatwmy sobie temat układu chłodzenia. Słuchajcie, już odpowietrzyłem sobie mały obieg, duży obieg, mały obieg musiałem odpowietrzyć, ściągając wąż, żeby przepchnął e, powietrze, żeby mi wyszło, bo pompa nie mogła tego przepchnąć. Wentylator mi się załączył. Dobra, teraz włączamy klimatyzację. Ja idę do zegarów, a ty, proszę ciebie, włącz klimatyzację. Ciśnienie mamy w porządeczku, osiemnaście stopni na dworze. Znaczy tutaj w sumie mamy osiemnaście stopni. Włącz klimę i zobaczymy, czy to żyje, czy też nie. Nie włączaliśmy jej wcześniej. Dmuchawę włącz chociaż na pierwszym biegu, bo ci się nie włączy klima. Dmuchawę na pierwszym biegu, bo inaczej ci się nie włączy klimatyzacja. Tak, widzisz, masz, musisz tu mieć włączone, bo inaczej ci się nie włączy. Dobra, załączyła się, tak? Już widzę, że działa. Idzie, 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 idzie. Dobrze, jest wszystko na razie w porządeczku. Wentylator działa na pierwszym biegu. Elegancko. Tak, sprężarka działa, już widzę, że... Dobra, rurka mamy, naprawdę mamy fajną temperaturę. Za chwilę sobie miernik wsadzimy, zobaczymy, zweryfikujemy sobie. Mamy pierwszy bieg, drugiego biegu nie zweryfikujemy. Dobra, teraz tak, fajnym testem będzie przytrzymaj go około tysiąc osiemset obrotów. Zobaczymy, czy tutaj ewentualnie, czy nam ciśnienie spada. W Toyotach jest bardzo często spowodowane bardzo niskie ciśnienie. Nie wiem czemu, ale dowiem się, dowiem się. W Japończykach zauważyłem, że właśnie coś takiego jest. I ona może się włączać, wyłączać. Mamy w tym momencie jednego bara. Ciśnienie. dziesięć rośnie.
Wysokie ile mamy? czterysta czterdzieści do czterystu pięćdziesięciu gramów czynnika dałem prawidłowo. No widzicie, i ona się włącza, wyłącza. Pamiętacie w moim filmie, gdzie pokazywałem, jak wykonać przegląd? Rawka ma dokładnie ten sam układ i dokładnie tak samo to działa i dokładnie były te same ciśnienia. Bardzo dziwne to jest i fajnie by było, jakby ktoś mógł sobie jeszcze zweryfikować, może ktoś ma taką Toyotę i ktoś może sobie zweryfikować, czy są dokładnie takie same ciśnienia. Ja na pewno tutaj zwrócę uwagę klientom, że tutaj będzie trzeba zobaczyć jeszcze ewentualnie raz, drugi, jeżeli chodzi o pracę sprężarki. Niskie ciśnienie moim zdaniem bardzo nisko schodzi, ale ja wiem z doświadczenia, że właśnie w Toyotach i w Nissanach takie coś jest, bo to nie jest mój pierwszy samochód, który robię z tej marki i właśnie tego typu są ciśnienia. Mamy osiemnaście stopni, to też nie jest za gorąco. Prawidłowy wydatek byśmy musieli sobie sprawdzić w momencie, kiedy e, będzie ciepło na dworze. Słuchajcie, ja na razie jeszcze zweryfikuję sobie to wszystko. Ja sobie jeszcze wezmę, zweryfikuję ciśnienia, auto sobie pochodzi, poskręcam, posprawdzam sobie wszystko, no i prawdopodobnie tak klientów wypuszczę i będziemy musieli umówić się jeszcze na jedną wizytę, prawdopodobnie celem weryfikacji, ewentualnie u kogoś innego, bo myślę, że tu nie będzie kłopot. A ja za chwilę wracam do Was, także czekajcie sekundę. Słuchajcie, zrobimy sobie takie małe podsumowanie. Niestety moi goście pojechali, byli bardzo zmęczeni, zresztą to było starsze małżeństwo, także nie będę ich tutaj trzymać do Bóg wie której, bo mamy już prawie dwudziestą czwartą. Tak długo to wszystko zajęło. Słuchajcie, proste, taki prosta, prost, prosta rzecz, zwykła nieszczelność doprowadziła do tego, że układ sprężarka się zaczęła zacierać, dlatego że ta sprężarka jest z sprzęgłem zrywalnym. My musimy bardzo mocno pilnować takich rzeczy, żeby w tego typu układach, z tego typu sprężarką pilnować, żeby ten czynnik był, ponieważ jeżeli go nie ma, ona się będzie zacierała bardzo powolutku i bardzo, bardzo mało. Bo ona ma delikatnie taki, taki malutki skok ma tego tłoka i ona się będzie zacierała, czy ktoś tego chce, czy nie. No i to były same początki tego zacierania. W ogóle rozwiązanie kosmiczne, jeżeli chodzi o zawór rozprężny. Trzeba deskę ściągać. Widziałem to na zdjęciu, jak wygląda taki parownik. Parownik po prostu jest parownik, on ma dwa wygięte, ma rurki wygięte, na środku jest zawór i z tego zaworu idą dwie rurki, które widzieliście na ścianie grodziowej. To jest po prostu jakiś fła. No co, podsumowanko takie szybkie, wymieniłem to, co potrzeba. Szkoda, że tam ci z serwisu dwa razy jej, bo w ogóle historia była tego typu, jak ja tam rozmawiałem z tymi klientami, że oni byli tak, dwa razy w serwisie Toyoty na naprawę tego i raz byli prywatnie u kogoś i każdy mówił, że wszystko jest dobrze, wszystko działa.
I teraz tak, dowiedziałem się, że po nabiciu klimatyzacja działała, po drugim nabiciu i po trzecim klimatyzacja działała przez tydzień czasu i po tygodniu ona przestała działać. Także tutaj na pewno będzie wykonany przeze mnie telefon do klientów, czy ona wszystko działa, bo oczywiście ciśnienie trzymało i to było mniej więcej w ten sposób, jak ja nabijałem. Na początku ciśnienie miałem tam w granicach siedmiu, niecałe siedem bar wpuszczałem do układu i po piętnastu minutach miałem piętnaście setek. Po mojej naprawie, czyli wymianie tego skraplacza, usunięcie usterki nieszczelności układu, wyglądało to w ten sposób, że miałem w granicach sześć przecinek osiem bara i po pół godzinie była jedna setna, drugi test, jedna setna, trzeci test, nic. Także uważam, że tutaj na pewno układ będzie szczelny. Osuszyłem go dodatkowo próżnią sześćdziesiąt minut, tak jak Wam to gdzieś tam na wcześniej na filmiku pokazywałem. No i co? No i, i kurde, słuchajcie, fajnie, też z YouTube'a, też się bujali dwa lata, czyli nabija ktoś za dwa miesiące, nie ma i później tak kurde jeździ od warsztatu do warsztatu, trzy razy odwiedzili ciągle wiecznie to samo, sześć godzin pani właścicielka siedziała w salonie Toyoty, zajadała się ciasteczkami, popijała kawką, a oni szukali nieszczelności i nic nie znaleźli. Nie wiem czemu, moim zdaniem zderzak był ściągany, bo było dużo śrub ukręconych, z góry szczególnie. To jest taka przestroga, słuchajcie. Nie zawsze wszystko to, co pięknie wygląda, dają kawkę, dają ciasteczka, nie wiem, mają piękne płytki. Nie zawsze to opakowanie nas informuje o tym, o jakości produktu czy usługi. Zwróćmy sobie na to uwagę, a ja chciałbym Wam serdecznie podziękować za oglądanie do końca tego odcinka. Pozdrawiam Was ja, Dora.